Tak naprawdę możliwości wspomagania szkolnictwa zawodowego są ogromne. To jest kwestia tego, jak definiujemy taki program wspomagania, jakich partnerów znajdujemy naprzeciwko siebie. Ponieważ chociażby uczestnictwo w takich zawodach jak Euroskills są tym elementem wspomagania, ponieważ promujemy szkolnictwo, zachęcamy młodych ludzi do tego, żeby chcieli się uczyć, żeby chcieli być najlepsi w swoim zawodzie i żeby nie bali się tych branży, które dzisiaj są troszeczkę mniej pożądane na rynku, czy takie mają postrzeganie. Natomiast bardzo blisko współpracujemy ze szkołami wyższymi, z uniwersytetami, więc udzielamy prelekcji, zapraszamy studentów czy uczniów szkół branżowych do nas, do pracy, do naszego środowiska, na przykład na staże. Staże, które oferujemy, są to staże roczne, gdzie taki student czy uczeń może zdobywać już praktyczną wiedzę w środowisku takim prawdziwej pracy i wykonuje prawdziwą pracę. Z uwagi na to, że branża automotive bardzo mocno się rozwija, tutaj wchodzimy w nowe technologie i tak naprawdę jesteśmy twórcami, kreatorami tych nowych technologii, to też mamy takie poczucie takiej odpowiedzialności społecznej, gdzie wiemy, że my musimy tych ludzi nauczyć. I to jest bardzo istotne, żeby młodzi, uczący się ludzie podążali jak gdyby za tymi trendami i chcieli pozyskać nową wiedzę. Szczerze, przy takim tempie rozwoju gospodarczego nie mam pojęcia, co za 10 lat będzie na topie. Tak naprawdę dziś z dnia na dzień się to zmienia. Jeszcze kilka lat temu byśmy nie mówili o elektromobilności. Nie mówilibyśmy o tym, że my już nie potrzebujemy klasycznego mechanika, tylko potrzebujemy elektromechanika. Tak? Więc tutaj trudno jest przewidzieć. Na pewno cała ta część digitalowa, sztucznej inteligencji będzie miała ogromny wpływ na rozwój we wszystkich branżach. Głód wiedzy, tylko i wyłącznie. Jeżeli ktoś będzie chciał się uczyć, będzie miał otwarty umysł, będzie szukał rozwiązań też na własną rękę, to na pewno nie zostanie w tyle. Natomiast ci uczniowie, którzy chodzą do szkoły po to, żeby ją skończyć i nie mają tej pasji w sobie, zawsze będą mieli tą trudność, żeby nadążyć.